Sosnowiecki Park Naukowo-Technologiczny, miejsce, w którym industrialna przeszłość spotyka się z nowoczesnością. W cieniu poprzemysłowych zabudowań kopalni Niwka Modrzejów, dzięki wsparciu z funduszy unijnych, wyrósł obiekt umożliwiający rozwój innowacyjnych technologii. Nim do budynku wprowadzą się pierwsi najemcy, odbyło się w nim spotkanie z udziałem marszałka Adama Matusiewicza i włodarzy miast wchodzących w skład subregionu centralnego, dotyczące projektów, które udało się zrealizować w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Śląskiego.
To jest subregion, w którym najtrudniej wydawało się środki unijne, ponieważ mamy do czynienia z olbrzymim obszarem podzielonym administracyjnie na nieprawdopodobnie dużą ilość jednostek samorządów terytorialnych, które siłą rzeczy muszą ze sobą rywalizować. Dlatego też to było bardzo ciężkie zadanie, ale cieszę się, bo dziś wiemy to już na pewno, że 100% środków unijnych będzie wykorzystane tutaj, a co więcej, środki unijne będą wykorzystane na inwestycje, które będziemy pamiętali przez dziesiątki, jeżeli nie setki lat.
Do takich inwestycji należą właśnie projekty związane z rewitalizacją obszarów poprzemysłowych. To industrialne dziedzictwo odcisnęło istotne piętno w życiu mieszkańców i miast wchodzących w skład naszego regionu, nie tylko na Śląsku, ale także tu w Zagłębiu. Uruchomienie Zagłębiowskiej Strefy Gospodarczej ma być impulsem do rozwoju regionu i tworzyć korzystne warunki dla przedsiębiorczości. W ramach projektu 4 gminy realizują 8 podprojektów dofinansowanych na ponad 104 miliony złotych, wśród których znajduje się m.in. uzbrojenie terenów inwestycyjnych w dzielnicy Warpie w Będzinie i terenów po byłej kopalni Kościuszko w Jaworznie, kampania promocji inwestycyjnej Czeladzi oraz 4 projekty realizowane w Sosnowcu. Według prezydenta Sosnowca zdewastowane pokopalniane obszary udało się przekształcić w taki sposób, by mogły służyć przedsiębiorcom.
To jest taki zestaw i symbolicznych znaczeń, i gospodarczych znaczeń, i jakościowych. Symboliczne to to, że to są obiekty kopalni, która była żywicielką tej dzielnicy przez sto kilkadziesiąt lat. Drugi element to ten, którym będą miejsca pracy, będzie jakość w ogóle tych budynków, której w tej dzielnicy Niwka jeszcze takiej jakości budynków nie było. I trzecia sprawa to jest pozyskanie nowoczesnych technologii.
W gmachu Parku Naukowo-Technologicznego ma być korzystny klimat dla rozwoju innowacyjnych technologii i zacieśniania współpracy na linii biznes-nauka-samorządność.
Są dwa nowoczesne budynki. Jeden przeznaczony na nawet produkcję farmaceutyczną, czyli spełniający wszelkie normy jakościowe dla firmy zainteresowanej wejściem właśnie do tego budynku. A ten, w którym się obecnie tutaj znajdujemy, duży budynek przeznaczony dla kilkunastu najemców z Kilkusetmetrowymi open space'ami, w których można ulokować przeróżne branże. Ważne jest tylko to, by reprezentowały innowacyjność i nowoczesne technologie.
To szczególnie istotne w perspektywie nowego okresu unijnego programowania i zmian, które związane są ze stopniowym odchodzeniem od przemysłu tradycyjnego do nowoczesnych technologii. Zmian, które tu w Sosnowcu widać jak na dłoni.